Cześć wszystkim, z tej strony B-Glow i dziś zagramy sobie w Watch Dogs 2. Jest to już kolejny odcinek z tej serii i dziś będziemy kontynuować naszą misję pomagając Śrubie. Więc zacznijmy sobie od rozmowy z nim.
Sweet.
Yes, sir.
I did the best I could, man. Okay.
Okay, you did a good job. We'll figure it out.
I'm not saying you're blaming me. I'm just saying we're not the right components.
Hey,
No, it doesn't matter. You're asking me to reprogram it from the beginning.
Stop. Got you something.
Oh, nice. Finally got it. Good job, man. Good job.
Hey, no more bullets. These are like liquid cocaine. You think that's a good idea for Josh? Nope. Not gonna happen.
Here we go. Yeah!
I just want to say to everybody here, to motherfucking DedSec, that we are the baddest motherfucking hacking, coding, stealing. Well, we don't tell the cops I said that shit. But cheers to us, DedSec.
Okej, my już jesteśmy na miejscu, do którego mieliśmy się udać i teraz mamy się włamać chyba. Przetestuj premierowy exploit technologii 1.2.0, czyli jakiś Haum 2.0. I teraz tak, to jest to, co my się tym bawiliśmy. To, co kradliśmy we wcześniejszym odcinku. I oczywiście przerabialiśmy, jak to już zawsze, na swoje potrzeby. Dobra, obejdźmy sobie gdzieś to dookoła. Gdzieś musimy wejść. Tu wszystko jest zablokowane. Jak wchodzę? Co ty mi gadasz? Gdzie wchodzę? Nic nie wchodzę, jestem na zewnątrz. Daleko jestem. O, jesteśmy na dachu. Albo jeszcze sprawdzimy tak. V. Czy tu są jakieś kamerki w ogóle? Jest tu jakaś kamera.
W środeczku. I tak, tu mamy zhakować. Zhakuj, aby zyskać klucz dostępu. Okej, w takim razie hakujemy. Super, zdobyliśmy dane.
Everything is in order.
I teraz mamy już drzwi otwarte, tylko pytanie, co dalej. Tam mamy się udać, więc jest tam i kamera. O, jest tutaj wjazd dla skoczka, jest tu wejście dla nas. Tylko że nie mogę się obrócić za bardzo. A, mam gdzieś tam się przejść, więc dobra. Te kamery mają strasznie mało obrotu. Nie mogę, mogę tylko przybliżyć, nie mogę już nic oddalić i przesunąć, trudno. Wróćmy jeszcze raz, może jakaś inna kamera. My byliśmy w tamtej, a później w tej. Ale już innej nie widzę, a jeszcze jest jedna. Nie ma tu ich zbyt wiele, ale jakoś sobie poradzimy. Tu znowu jest wjazd dla skoczka, są wejścia. Mam pomysł taki, abyśmy sobie może... Coś tutaj, co tu jakiś telefon jest. Abyśmy sobie coś tutaj pootwierali, to co możemy. Ale skoro jest wjazd dla skoczka, to na pewno możemy to w jakiś sposób wykonać skoczkiem. Myślałem, że to tam też się odblokuje tu teraz. Jak zdobyliśmy ten klucz. Ale znajdź
My systems are operating
terminal, który jest... Wow, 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 wow. Czy ten terminal jest gdzieś tam? Uruchamia alarm.
Nothing to report.
Nie mogę wyłączyć, nie mogę w sumie nic zrobić. Dlatego może sobie zeskoczę. Teraz tam jest. Ale to jest gdzieś daleko, tam się gdzieś dostać. To nie będzie tak prosto. Czy to jest na zewnątrz? O, już jest coś.
Sector sweep complete.
Ale nie mogę wyłączyć. Tutaj co jest? Tutaj też coś mamy.
Everything is in order.
Wow. <laughs> Super, super, mogłem sobie windę odpalić. A nie o windę mi chodzi, ja chcę tam się dostać, ale nie mogę. Dobra, no to próbujemy tym skoczkiem, skoro jest tam dla niego wjazd, to na pewno w jakiś sposób możemy to zrobić. Tylko pytanie, jak tam się dostać, jak wszędzie są jakieś... O, tutaj jest, o, czyli jednak jest miejsce dla skoczka, okej. Bo wszędzie są tu takie lasery, których normalnie, a nie, widzimy je normalnie. Dobra, wjeżdżamy skoczkiem. B wypuszczamy i pędzimy na tej kamerce.
Tylko pytanie, gdzie się mamy dalej dostać? To jest dobre pytanie. Tego nie wiem, ale tutaj jeżdżą te roboty. Więc tak będzie chyba bezpieczniej troszkę. Okej, tu jakieś są drzwi. To je weźmiemy i je otworzymy. Po co mają być zamknięte, jak mogą być otwarte? O, tu coś jest. 2 metry, czyli jesteśmy bardzo blisko tego. Tylko tu jest już ten robot jedzie. Rozpocznij transfer danych, ok. Jest wykrywany. Czyli co, nie mogę podjechać?
Everything is in order.
O kurczę. Wykryli mi skoczka. Znowu jest wykrywany. Aha, czyli on ma jakąś swoją stałą trasę, super. W takim razie ja chcę podjechać do tego nośnika. Hakowanie fizyczne, czyli że co, że muszę być tam sam, czy... Próbujesz tutaj podjechać. O, jest E, czyli mogę, okej. Wow, a tego to nie wiedziałem, że mój skoczek tak potrafi. To jest czadowe.
Welcome to home, the smart house of the future. As you enjoy your tour of our facility, please take the time to truly engage with the space.
Ajajajajaj, to się nam nie udało troszkę. W takim razie musimy próbować dalej.
Touch, feel, open, and use every object or item as you so wish.
Musimy się lepiej schować.
This is your experience, your journey.
Dobra, super. Czemu nie wiem, czemu dalej mówisz, jak już to jest wyłączone przecież.
And when the time comes to make your decision, remember, it's not a house unless it's a home.
Okej, poczekamy na tego skoczka. Pobierz nagrania. Czyli tam się muszę dostać i nie ma innej opcji. Tędy sobie przejadę. A otwarłem sobie drzwi, tylko że nie wejdę, no bo jak mam wejść, jak... Nie, wolę to zrobić skoczkiem. Wolę to zrobić skoczkiem naprawdę.
Nothing to report.
Jeszcze obczaję z tej strony. No nie, nie, tu się nie dostaniemy w żaden sposób. Ewentualna droga, którą możemy pokonać i się tam dostać, to jest przez ten dach.
Everything is in order.
Ale na razie, póki mamy pobrać te nagrania, są bardzo dostępne, dobrze dostępne dla skoczka, więc musimy się tam dostać tak, żeby go nie wykryli. Już się kończy ładowanie skoczka, więc jest, odpalamy go. Dobra. Muszę to zrobić szybko bardzo. X. Nie X. Nie to chciałem. Wróć, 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 wróć. Wróć do skoczka. O. Nie do mnie, do skoczka. Ja... <laughs> Dobra. Chcę się do tego dostać. Czemu nie mogę pobrać tych nagrań teraz? Hello.
Sector sweep complete.
Okej. Complete. Pobierz nagrania z serwera. Jest dobrze, czyli jest wszystko, czyli się udało. No to spadam stąd. Nie tym wyjściem, ale musiałem wyjechać na chwilkę.
Leave B blue.
Dobra, skoro pobraliśmy, to go całkiem chowam. Włączył się alarm. Trudno, przeżyjemy i to. W każdym razie teraz mamy się gdzieś tam dostać. To zobaczymy, jak to zrobić. Tu było to przejście. No, hop i hop.
Sector sweep complete.
Dobra, dobra, dobra. Teraz mamy być gdzieś tutaj. Czyli zaraz pod tym wejściem. Jak tam wejść?
All clear.
Jak to zrobić? Może kamera nam pomoże. Obczaić. Wow, tu jest chyba ta winda, której używaliśmy, albo jakaś jeszcze inna. Jest tu fajny motocykl.
Everything is in order.
Tylko co nam z tego, jak my tu tam, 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 a tam nie ma kamery. Ojej, gdzie to jest? Tu, nie, to było tutaj.
Nothing to report.
A tutaj nie ma żadnej kamery. Może tu jakaś kamera to widzi? Która kamera będzie widzieć ten obiekt, do którego mamy się dostać? To jest ta, która nam nic nie daje. Ale drzwi otwieram. Nie otwieram. Nie mogę, dobra.
All clear.
Przejść do innej kamery też z tej nie mogę. Strasznie sztywna. Tu jest jakaś kamera. Tak, tu jest coś, co jest tam, tylko dalej za mało z tego widzimy. Tu jest wejście. Jest kamerka. Super. Tu jest kamera. Ale dalej nie widzimy tego, co jest, czyli kamera musi być wyżej. Po prostu do góry musimy się przedostać. Tutaj. I teraz tutaj.
Sector is in order.
No to jest ta, która się nie obraca. No trudno. Jakoś tam się musimy dostać. Normalnie tego nie widzimy. No to może... Aha, tu sobie coś odpaliliśmy.
Systems are operating optimally.
Ten garaż. Jakieś drzwi sobie pootwierajmy. To może gdzieś tam przejdziemy, ale ten nie mogę znowu się dostać, bo jest... O rany. Czemu te kamery się nie obracają? Tu jest wjazd dla skoczka. Dobra, idę tam skoczkiem. Czyli pojadę dachem, zeskoczę tam i gdzieś tu jest wjazd dla skoczka. W teorii. Przynajmniej. A czy mogę przeskoczyć? Czy to po prostu tak chodzi?
A, szyba.
Bleep, bleep, bleep.
Aha, okej. <laughs> Dobra, to tutaj gdzieś był ten wjazd dla skoczka. Tylko pytanie, czy on... Nie, jest na balkonie, dobra. Czyli robimy tak. Odpalamy skoczka. Ojej, tam jest ten wjazd, trudno. Musimy to zrobić szybko w takim razie. I spadać tutaj. Nie zauważyli nas, jest super. Na razie.
Everything is in order.
Idziemy dalej iść, tam jest jakieś wejście, dobra. Mamy iść gdzieś
All clear.
w tamtym kierunku na pewno. Tylko, o, tu jest ten robocik, który nas chce wykryć. Jest wykrywany, włączył jakiś alarm.
Everything is in order.
To może tutaj się gdzieś schowamy. Aha, tu nie możemy, tam nie ma nic dobrego. Jest wykrywany, ale nie jest wykryty całkiem. Więc taka dla nas nadzieja. On idzie w tamtą stronę, to my pojedziemy w przeciwną. Dobra, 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 szybka akcja. Tutaj, o, nie ma, o, jest, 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 to jest chyba to. Otwieramy. I co dalej? Jest transfer, jest dobrze. Pozyskiwanie danych. Może nas nie wykryją do tego czasu, bo tam już się zbliża. Nie, wychodzi na balkon. Git, cel zrealizowany, super. Opuść tę okolicę, czyli wracamy do siebie i jak najszybciej stąd spadamy.
Sector sweep complete.
Przejdę tą stroną. I uwaga, uwaga, uwaga. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Jest! Misja wykonana, super, udało się. Udało się. Bez jakichś większych problemów, tym razem udało się nawet nie zginąć. Wow! Fajne, tylko po co? Żeby tam nikt nie wjechał, niech sobie tak zostanie. Tak jest lepiej. Mamy jakieś autka, więc będzie się czym wrócić do centrum. Obozowisko. Może ktoś tu jest? Może możemy zagadać. Albo lepiej nie pokazujmy się w tej okolicy.
Hammer out the songs in time
Także tym miłym akcentem na biwaku zakończymy ten odcinek i wydaje mi się, że już tej misji nie zostało nam zbyt wiele.
On one of my breaks, I read about how social improves overall comprehension, especially. What did it
Gdzież to jest? Tak, tutaj jest. Jeszcze nam zostało jedna misja, którą musimy odszukać źródła sygnału, więc zapewne zrobimy ją w kolejnym odcinku. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i see ya!